Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciuś!
Siema, siemaneczko!
Halo, siemaneczko, witam serdecznie, halo!
Siema, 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 siema!
Słuchaj, dzisiaj zaprosiłem cię do gierki, ponieważ myślę, że fajnie będzie we dwójkę, będzie na spokojnie. Dzisiaj będziemy dostawać pytania, jak widzisz, ja mam swój tor, ty masz swój tor i musisz pisać odpowiedzi na to, jakie jest pytanie, ale muszą być jak najdłuższe.
No. O nie.
Nie wiem, czy pytania będziemy mieli takie same.
Jak najdłuższe?
Jakie masz pytanie pierwsze?
Rodzaj miecza nazwij.
Dobra, czyli będziemy mieli te same raczej, tak raczej, więc wpisz swoje i zobaczymy, co wpisujemy.
Mać mieczus. Ale obojętnie ciota.
Tak, no wpisujesz rodzaj miecza po angielsku.
Co ty napisałeś?
Ty widzisz, co ja wpisałem, czy nie w ogóle?
Ta, o to wpisałeś.
O kurde, to ty widzisz. Dobra, to musimy na 3-4 wpisywać. Co to jest coś, co można znaleźć w shopie? Okej, ja mam. W sumie to... Masz odpowiedź? No, czy jesteś gotów?
<laughs> O, nie mogę, zły.
No.
<laughs> Nazwij słynnego youtubera.
Mogę? Dobra, to ja... Czekaj, to ja wpisałem shovel jako łopata.
Gilathiss. New. <laughs> Nazwij słynnego youtubera.
Nazwij słynnego youtubera.
Dobra. O, albo, czekaj.
Denis. Wpisałem Mr. Beast? O kurde, może być. Dobra, to widzę, że lecimy w ten sposób. Nazwij formę pomiaru. O kurde, pomiaru czego?
Nazwij formę pomiaru.
Ja zrobię pomiń. O, nazwij stan. Nie wiem, czy to stan, ale nie.
Nazwij stan. Aha.
Nie wiem, czy miało być jaki stan, nie? Tego.
Źle wpisałem.
Od 1 do 10.
<laughs>
3. Wpisałem 3. Co jest czerwone? O kurde, co może być?
Podaj.
Co może być czerwone? Róża. Ha, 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 udało mi się. Dawaj, Maciuś, szybko. Nazwij sport.
Dobra, muszę szybko pisać, dobra, rozumiem. Co jest czerwone?
O nie, to się nie liczy jako sport? No dobra, nieważne. Co jest?
No YouTube nie jest czerwony?
Co to jest jedno jedzenie serwowane podczas święta Dziękczynienia? Święta Dziękczynienia?
Co?
To będzie indyk, tak?
Co jest...
Tak! Ho, ho, udało się!
A jak indyk się pisze?
Co znajdziesz w swojej szafie? T-shirt. Turkey. <laughs> Prawie jak Turcja. <laughs> Nazwij jednego z 7 krasnoludków. O Boże, jak się nazwali krasnoludkowie, ty?
Turki.
Nie wiem, pomijam.
Co znajdziesz w szopie?
<laughs> Name a pie. Apple pie? <laughs> Aha, udało mi się.
Co jest to?
Apple... ja?
O nie, źle wpisałem, Nie!
Nazwij postać z serii Sonic. Knuckles.
Nazwij jednego z siedmiu krasnoludków?
O, źle?
Co?
Ja też nie wiem.
Max. Maxa. <laughs> No, nie ma.
Nazwij coś gorącego. Kawa. <laughs> No dawaj, Maciuś, bo ja już jestem daleko.
Name MP. I co ja miałem name MP?
<laughs>
P napisałem. Nazwij postać z serii Sonic.
Ważny organ. Serce. <laughs> No właśnie. Nazwij kierunek south.
Sonic. <laughs>
<laughs> Południe.
Dawaj tam. Nazwij nielotnego ptaka.
T. No jak to?
To będzie penguin. O, zostajesz z tyłu.
Serduszko wpisałem, wiesz, ja mam serduszko.
Jeden z bohaterów DC, Batman. Proszę bardzo, cyk, zrobione. Już.
Do przodu, forward.
Nazwij jedzenie, które obierasz. Potatoe. <laughs> Potatoe.
Kurczak, kurczak, jak kurczak było?
Jaki kurczak?
Kurczak, kurczaka, o.
Chicken? <laughs> Ja nie wiem, co tam wpisujesz, kurde. O, coś jest.
Chicken, chicken.
A name a chess piece.
<laughs> No.
Horse? W sensie, że się w szachy gra? Tak, to chyba tak, chyba o to chodziło.
Flash nie był z DC?
<laughs> Pamiętaj, że nie wszystkie też muszą być w ogóle w bazie, nie?
Co?
Jeśli chodzi o to.
Nazwij jedzenie, które odbierasz. O, pizza.
Czym są znaki astrologiczne?
O!
Czym są znaki astrologiczne?
Bliźnięta i tak dalej chyba, cio?
To chyba myślisz, że imię księżniczki Disneya Snow. Nie, to nie było Disneya? O Boże, nie mam pojęcia.
Nazwij jeden ze znaków astrologicznych.
Nazwij przedmiot śniadaniowy. Płatki?
Gemini! Widzisz, udało się, to ja, Gemini.
Cereal? Nie? Jakie Co? Trafiłeś?
Imię księżniczki Disneya.
Coś, ej, ale na przykład jak było, że coś do użycia, żeby podpalić, nie?
<laughs>
Ogień, zrobiłem patyk i nie zadziałało.
No.
Nazwij markę chipsów. Lay's.
Nazwij przedmiot śniadaniowy.
<laughs>
L O lunch box.
Kto jest jedną z postaci z Harry'ego Pottera? No nie wiem.
A lunchbox się pisze, idioto.
Harry Potter?
O nie, wygrałeś, nice!
<laughs> No! <laughs>
<laughs> Ale jestem na drugim miejscu.
Udało się. Jesteś na drugim miejscu, tak zrobiłeś <laughs> wrażenie.
Zrobiłem bardzo dobre wlazienie na psiśki na siebie.
Bardzo dobre wrażenie zrobiłeś. Idealne wrażenie. Dobra, jak tam tańczę, kurde.
W sumie to...
O!
Oj, dobra, wlazłem, dobra.
Uważaj.
Wlazłem jeden.
Jesteś gotów?
Nazwij...
Nazwij dwójwymiarowy kształt. Square. <laughs> Haha.
Haha!
Co ty napisałeś?
Circle!
A ty nie widzisz! Ty nie widzisz. A, bo ty widzisz tylko częściowo. Co można podać recyklingowi? Papier? <laughs> O, uwaga. Typ ciasteczka.
He? <laughs>
O nie, nie można tak.
Cookie, ja wpisałem. <laughs>
Ja, <laughs> nazwij rodzaj ciasteczka. Ciasteczko.
Co to jest coś, co można znaleźć w ogrodzie?
<laughs> O nie, łopaty nie można znaleźć w ogrodzie.
Psa też nie można znaleźć? <laughs> Okej.
No, chyba nie, zależy jak twój ogród. <laughs> Popularną markę cukierków?
Jak pizzy nie ma?
Czym są cukierki? Skittles. <laughs> O, ale zrobiłem ci! Name a Muppet.
Nie, nie zrobiłeś, ja też zrobiłem.
Big Bird?
O,
Big Bird? Nie, jaki to? A, Muppeta, o Jezus, myślałem o ulicy Zamkowej.
<laughs>
Name a condiment?
Mapet, Mapet.
Nie wiem, co to jest condiment.
Nie mogę Mapeta wysłać.
O, nazwij gatunek filmu. Action.
O, proszę bardzo.
Holol, holol.
Nazwij makijaż. Jaki jest makijaż?
Dobra, super to działa.
Jaki jest rodzaj makijażu? Make-up? Nie.
Green.
<laughs> Zielony!
<laughs> Nie ma.
Nazwij kierunek.
Ja już mam.
Może być north. Może być. O, ty to ty taki szybki jesteś.
O kurde.
Nazwij warzywa.
Nazwij warzywa. Ty.
Bo <laughs> ogórek wszedł.
Kurde! What is something used to light a fire?
No właśnie, ja mam to samo.
Gaz. A, nie?
Torch.
O co?
Też nie, nie może być. Nie, to chyba nie wiem.
Lol?
Co jest na torcie?
Co jest na torcie? Słodycze. Co jest na torcie?
O!
O, i to ile?
<laughs> No, truskaweczka weszła.
A,
Nazwa miesiąca w roku. January. Proszę bardzo.
ja od ciebie ściągnę strawberry.
O ty!
<laughs>
Nazwij metal szlachetny. Nie wiem, jaki to jest metal szlachetny, szczerze mówiąc.
Szybciutko, szybko.
Nazwij materiał na ubranie.
To było złoto.
Nie wiem, co mam wpisać. Materiał na ubranie? Wszystko mi wypada z głowy totalnie. Nazwij dzień tygodnia.
T-shirt? Nie mogę pisać, o kurde. Nazwij dzień tygodnia.
<laughs> Proszę bardzo. Łatwe. Rodzaj sera.
Monday.
Nie wiem, blue? O, <laughs> hehe, niebieski. Jak najbardziej. Nazwij Pokemona startowego.
Nie ma.
Nie było Pikachu, czy źle wpisałem?
O nie.
<laughs> Nazwij coś, co znajdziesz w hotelu. Martwe zwłoki. <laughs> Chyba nie to.
Pikachu nie było. Ten był. Kurde, te trzy potworki.
<laughs> Bar? Jakie trzy? <laughs> A, to ty nie wiesz!
Square.
<laughs> Nazwij...
Square. Square.
Google. Dobra.
Squirtle. Squirtle.
Ale umiesz to napisać?
Nazwij coś znajdziesz. No nie. <laughs> Nazwij coś, co znajdziesz w hotelu.
<laughs> Nazwij coś zimnego. Coffee. A nie może być. <laughs> Zimna woda mogła być.
Nazwij coś, co znajdziesz w hotelu.
Dobra, ta strączkowa...
Toilet.
Co?
<laughs> Toilet.
Toaleta? Nazwij cytrusa.
Chromę. Co?
Orangę?
Nazwij coś zimnego.
<laughs> Proszę bardzo, co jest związane z biwakowaniem?
Gilathiss.
O, to jest bardzo dobre pytanie.
Ice.
Tent? Ha, może być namiot.
Nazwij rodzaj rośliny strączkowej.
Haha, proszę bardzo.
O co to jest? Ja nawet nie wiem, co to jest.
O Boże.
Nazwij cytrusa. Cytrusa?
Terrier? Będzie? Będzie terrier, bo to takie najbardziej pospolite, jeśli chodzi o rasę psa.
No ja nie wiem, jak to napisać po angielsku.
I rodzaj chleba. Biały po prostu? <laughs> Haha!
Kiełbaski. No nie.
Kiełbaski, ten tam pisze kiełbaski, to już koniec. <laughs> A mogę zniszczyć deski, ale wszystkie?
<laughs> Słuchaj.
Swoje i twoje? O kurde.
Słuchaj. Wiesz, jaki jest problem ze mną?
Jaki jest problem z tobą?
Że mój angielski to jest normalnie na poziomie takie minus 10.
<laughs> Spokojnie. Typ drzewa. Co to jest typ drzewa?
Nie wiem, źle wpisałem.
Że liściaste na przykład?
<laughs> Co to jest polewa do pizzy?
Leaves? Nie, nie wiem.
No ten, ketchup.
Polewa do pizzy?
Ketchupa, nie?
Co to jest polewa do pizzy?
No <laughs> chodzi o tą pod ten bazę do pizzy.
Co?
Nazwij coś gorącego.
Sos pomidorowy nie wchodzi.
Maciek. O, Maciek nie wchodzi.
Nazwij coś gorącego.
<laughs> Maciek. Maciek, Maciek, Maciek.
Maciek nie wejdzie, Maciek nie jest aż taki gorący. Nie wiem, woda.
To jest czymś, co ludzie dekolują.
Też nie. <laughs> Na razie idziemy łeb w łeb, Maciek. <laughs> Co ludzie dekorują? Dom.
No też nie. <laughs> O!
Coś jest!
Co to jest to coś, co idzie na tosty?
Co idzie na tosty?
Ser. A ser jak się pisze?
O! O! Czy napiszę dobrze?
Cheese. A, ty.
O, dobrze.
6 desek. Nazwa roku, miesiącu, februar...
Boom. Nazwa miesiąca w roku. O, ty jak ściąga ode mnie kolory tęczy.
Nie. Dobra, to March napiszę.
Orange. Aha, proszę bardzo, pomarańczowy. Nazwij typ domina. Co to jest typ domina?
Yellow. Nazwij typ domina.
Nazwij wakacje.
Nazwij wakacje?
No właśnie się zastanawiam, co to jest nazwij wakacje.
<laughs> Nie. Ja tropik wpisałem, ale nie wyszło. Imię rasy psa.
Kurde, ty, ale gdzie wakacje? Nie wiem, Miami na przykład.
Tu. Siema.
O nie, nie działa.
Co można znaleźć w parku? Shit. Nie, nie można znaleźć w parku.
Husky! O tak. Co można znaleźć w parku? Ptaka na przykład. O nie!
Nazwij postać Scooby-Doo. Co?
Nazwij postać Scooby-Doo. O Jezus, po angielsku? <laughs> Easy.
Scooby-Doo wpisałem. <laughs>
<laughs> Też. To jest coś, co jest coś niebieskiego. Smurf.
Policja.
<laughs> Poszło!
A. Co znajdziesz w łazience? Szczoteczka.
O, wannę znajdziesz, wannę znajdziesz.
Szczoteczka jak jest? A dasz szczoteczkę mi? Jak się pisze?
I łażecz... A co? Szczoteczka?
Szczoteczka, no.
Nie, toothpaste to jest... A jak wpiszesz toothpaste, to jest to jest... Jak to się nazywa? No, pasta do zębów.
No.
Toothpaste.
Czekaj.
Co to za dolary?
Ja nie wiem, o co chodzi.
Aha, okej. No dobra, niech będzie.
Cio.
Nazwij markę obuwia.
<laughs> Jak? <laughs>
<laughs> Co jest jeden z bohaterów DC?
To jest częścią łóżka. Mi.
<laughs>
Ja nie? <laughs> Nazwij markę obuwia.
Nazwij sport,
Nike? O.
baseball. <laughs>
Co to jest jeden superbohater? Co to jest jeden superbohater?
Polewa dolową. Chocolate. <laughs>
O nie! I moje robuxy!
Robuxy ci nie pomogły w tym przypadku.
<laughs> O nie, no nie. Poczekaj.
<laughs>
Ja idę na trampolinie chwilę poskakać.
Ostatni raz? Co ty na to?
Tak.
O, ja mogę zmienić kolory teraz, ty, będę miał czerwone.
Wiesz co? Poczekaj, poczekaj. Będą równe szanse, poczekaj chwilę.
Słucham.
Ja Google tłumacz sobie odpalę i wtedy tłumacz.
<laughs> Jeden pokój w domu.
No tak, poczekaj, poczekaj, nie było startu.
No co?
No nie było startu.
Jeszcze nie? No dobra, czekam, czekam, czekam w takim razie, czekam.
Tłumacz Google. Wpisz tekst. Dobra, będę gotowy.
No, już zaczynamy?
Co to jest jeden z pokoju ten.
Dobra, zaczynamy, rozumiem. Dawaj, lecisz.
To nie takie proste.
Nazwij rodzaj makaronu, spaghetti.
Nazwij jednego z siedmiu krasnoludków.
Salon to salon?
Skip. <laughs> Nie wiem, co to. Nazwij markę samochodu.
Gówno, oszukało mnie. Wpisałem w Google tłumacz, a mnie strollowało.
Mercedes, nazwa samochodu, tak. Co, jeden produkt mleczny, mleko. <laughs> Tak, nazwij przedmiot śniadaniowy.
Masto? Pasta? Jak ty lecisz szybko? Nazwij jeden z siedmiu krasnoludków.
Płatki?
O kurde, to nie wiem.
Nie, płatki nie wchodzą. Już chyba próbowałem. Nazwij wyszukiwarkę.
Nazwij markę są BMW.
Google.
O.
O, BMW.
<laughs> No.
No to bardzo długie.
Co to jest jeden z produktów mlecznych?
Nazwij trzywymiarowy kształt?
Milk.
Square? Nie. Jak jest trzywymiarowy? Nie mam pojęcia.
Nazwij przedmiot śniadowy.
Przedmiot szkolny. O kurde. My, a tych mathematics?
Brunch? Brunch? Nie, jak to się pisze?
O, 11 desek naraz.
Google.
Rodzaj paliwa.
Albo Yahoo. O.
Benzyn? Nie wiem. Nie, nie mam pojęcia. Rodzaj paliwa. Diesel mogłem wpisać. Co jest, co chodzi w parach?
Kringle? Nie, jak to się pisało?
O, buty nie chodzą w parach.
O, źle.
Nazwij cytrusa.
Nazwij...
Pomarańcza.
Circle. Nie ma.
Nazwij morskie zwierzę.
Jaju.
White shark? Nie, nie ma.
BP95, nie ma. <laughs>
<laughs> Name one of the seven deadly sins. To można z anime nawet. O Boże. Tylko nie pamiętam teraz, jakie było.
Co to jest coś, co przychodzi w parach?
Co?
Shoes.
Syn może być.
Shoes.
Syn. Nie ma, no jak to? O, dziwne. Syn powinno być.
Cytrusa. Ja nie wiem.
Jeden z przedmiotów do stylizacji włosów, ty. A mogę spray po prostu? <laughs> Ha, poszło spray!
Nazwij morskie zwierzę. Świnka morska. Nie.
Dobra, coś, co pomaga ci zapalić ogień, tak? To może być co? Zapalniczka na przykład?
Oj, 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 Meliodas, Meliodas. Dostałem...
To nie!
Co?
<laughs> To nie jest to!
No nie, ja myślałem, że z anime było pytanie.
Seven Deadly Sins to jest 7 grzechów głównych. I masz grzechy.
No tak. I słopie, ale...
No i na przykład Escanor był jako... A nie, on był jako o Pride chyba.
Ja
Pride, a nie Sin.
no nie.
No to ja zwaliłem. No nieważne. <laughs> Dobra, jak jest zapalniczka?
Nie, to tu już cięższe, <laughs> nie wiem. A szczoteczka?
Jak była zapalniczka? Come on. Dobra.
Szczoteczka, brush. A no tak, głupi byłem. Jaki głupek.
Co innego, dobra, skipuję, bo mnie jeszcze dogonisz czy coś.
Brush. Ty, ja grałem brushem skinem, a ja, jak szczoteczka jest.
Charmander. O, proszę bardzo. <laughs> Nie mam pojęcia.
What is something used?
Leć. Nazwij powszechną alergię.
What is something used to light a fire?
Jaka jest powszechna alergia?
Fire napisie. O kurde, w dupę, ty faktycznie.
Nie mam pojęcia.
Nazwij Pokemona startowego.
No nie, no to nie takie. Co jest jedna z...
Squirtle, ale nie wiem, jak to się pisze.
O, planeta w naszym Układzie Słonecznym. Niech będzie Saturn na przykład, proszę bardzo.
Nazwij powszechną alergię.
Insekta? Czy pająk będzie ok? Pająk jest ok, jak najbardziej.
Wow, no nie działa.
Nazwij ocean.
To jest jedna planeta w naszym układzie.
Atlantyk, atlantycki.
Marś.
Maciek, co ty tam robisz? Podaj numer.
Nazwij insekta.
Free.
Gilathiss.
<laughs> O!
<laughs> Nazwij ocean.
Boże, Gemstone Emerald.
Ocean. O kurde.
Ty, bo ja tutaj już jestem od skoku normalnie.
Podaj numer 1.
Co to jest jeden popularny Battle Royale? Fortnite. <laughs> Siema.
<laughs> Siema.
Co można zjeść na targach?
Gaz.
Jedzenie?
Nie wiem.
Siema.
<laughs> Co to jest jeden popularny Battle Royale? O!
Wróg w Minecrafcie to Creeper na przykład, nie?
Kurde, ty, co to jest? Fortnite? Fortnite? Mogę pisać? O, działa.
Fortnite możesz. Zwierzę obecne w Minecraft?
Co można zjeść na targach?
Chicken?
Pizza.
Kurczak?
Jak nie można pizzy zjeść na targach?
Nazwa popularnej sieci fast food.
Co jest wrogiem Minecraft?
McDonald's.
Roblox?
Normalnie Roblox. Tak, jest wrogiem Minecraft.
Nie, pisałem Roblox i nie.
<laughs> Nazwij markę chipsów.
Co to jest polewa do lodów?
Ty wiesz, że ja w ogóle w międzyczasie se monety zbieram?
Jakie monety?
<laughs> Nazwij stan. Texas. O, nie może być. A, to może jakiś inny stan, okej. Co to jest jeden rodzaj mleka?
Mordo.
Mleko?
Mordeczko.
Co tam?
Zniszczyć ci wszystkie deski? <laughs>
O, ty gnomie. <laughs> Nie zdążysz.
Co to jest zwierzę obecne w Minecraft?
Idę.
Co?
Pingwin nielotny. Elo. Pup.
O ja...
Haha, nie udało ci się mi zniszczyć tego wszystkiego.
Gratuluję ci.
Proszę bardzo, mam 5 wygranych. To jest maksymalna ilość, jaką zdobędę.
To jest dużo.
To jest dużo, <laughs> tak.
To jest dużo, to jest dużo, to jest więcej niż zielon na pewno.
<laughs> To jest <laughs> więcej niż 0, tak, to na pewno.
<laughs>
<laughs> Także to by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, no i cześć!
Siema.